Cześć, witam wszystkich na kanale u Dziadka Roberta. Dzisiaj, tak jak tydzień temu, spotykamy się u mnie w piwnicy. Eee, kanał zszedł jednym słowem do podziemia, kwarantanna trwa. No i dalsza część Q and A, także zapraszam, oglądajcie. Pora na pierwsze pytanie. Lord Warke. Mam firmę w U S A, która może mnie zatrudnić. Płacą pięćdziesiąt centów za milę plus pięćdziesiąt dolarów za każdy załadunek, rozładunek. Czy to dobra oferta? Na jakie zarobki można teraz liczyć, jakbym chciał z Polski przyjechać do firmy, która mnie sponsoruje? Do tego muszę sobie sam płacić ubezpieczenie. Dzięki. Na jakie zarobki możesz liczyć, ty już yy, sam sobie odpowiedziałeś, czyli takie w granicach pięćdziesięciu centów na milę jest to według mnie w miarę uczciwa oferta. Firma ponosi troszeczkę kosztów w związku ze sponsorowaniem. Jesteś też troszeczkę inaczej rozliczany, więc yy, ja bym nie narzekał i myślę, że jest to ok. No. Zresztą proste liczenie, pięćdziesiąt centów na milę w granicach trzech i pół tysiąca mil tygodniowo, tak średnio się jeździ, czyli masz tysiąc siedemset pięćdziesiąt dolarów tygodniowo. Chyba to nie jest taka zła oferta. Plus jeszcze tam masz jakieś ekstra staty. Mieszko Mały. Cześć dziadek, jak wygląda, czy jest jazda na stałych liniach? Chodzi mi o takie firmy jak FedEx czy U P S, na przykład wyjazdy jednodniowe lub jedna noc. Wiesz, tam i z powrotem. Eee, akurat co do U P S-u i FedExu nie będę się tutaj wypowiadał za bardzo, gdyż są to firmy, które ciągle potrzebują pracowników, ciągle są ich ogłoszenia w prasie czy tam na internecie, więc podstawowa zasada, jeżeli ktoś się od lat non-stop ogłasza, że potrzebuje pracowników, to znaczy, że coś z tą pracą jest nie tak. Gdyby to była dobra firma, to jakoś by te swoje braki kadrowe, myślę, że uzupełnili i nie mieliby takich problemów. Co do w ogóle takiej pracy, nie ma problemu, jest dużo ogłoszeń, dużo firm, które oferują taką pracę, że są cały czas e, krótkie kursy w jedną, w drugą stronę. E, wystarczy tylko wziąć gazetę do ręki i robotę znajdziesz w ki-, w ciągu kilku minut. Także z tym nie ma problemu. Przemek Szarpej. Czy zatrudniasz kierowców z Polski? Potrzebujesz może kogoś? Niestety, nie zatrudniam i to nie wynika z tego, że nie lubię kierowców z Polski, wprost przeciwnie, wolałbym takich za-, y, mieć u siebie, ale to jest tylko uzależnione od ubezpieczenia. Ja mam akurat takie ubezpieczenie, że nawet mam problem z zatrudnianiem Amerykanów. Eee, co prawda niedawno zmieniłem firmę ubezpieczeniową i teraz mogę zatrudniać takie osoby, które mają jakieś tam mandaty na swojej historii, ale wcześniej miałem tak restrykcyjne, że jeżeli ktoś miał jeden mandat, to nie zawsze mógł się u mnie zatrudnić. Teraz mówię, jest to troszeczkę lepiej, ale ciągle firma ubezpiecze-, ubezpieczeniowa wymaga dwa lata doświadczenia tutaj w Stanach. Nie uznają, e, doświadczenia z Kanady, czyli kierowca z Kanady, który jeździ po Stanach, na mojej firmie ubezpieczeniowej jest kierowcą bez doświadczenia. Ja mogę zatrudniać tylko osoby, które tutaj w Stanach, w firmie amerykańskiej pracowały przez minimum dwa lata. Jan Król. Dzięki. Fajna ta Ameryka, ciekawi mnie i kusi. Wydaje się, że większe tam możliwości niż w Europie i nie tylko. Chodzi mi o transport. A zadam jeszcze takie pytanie, jak w U S A wygląda system emerytalny? Czy wysokość emerytury jest skorelowana z wysokością zarobków, odprowadzanych składek? Bo niedawno odkryłem, że w Anglii to jest komuna. Nieważne, czy pracujecie się za minimum krajowe czterdzieści godzin na tydzień, czy też jako kierowca ciężarówki za lepszą stawkę siedemdziesiąt godzin na tydzień. Z wypłaty odprowadzane jest dwanaście procent na cele ubezpieczeniowe, emerytalne. Natomiast jak ktoś przepracuje trzydzieści lat, dostaje taką samą emeryturę, nieważne ile fizycznie władował funtów do systemu. Również pozdrawiam. No i niestety tutaj Cię zasmucę, ale dosyć podobnie jest w Stanach Zjednoczonych. Czy będziesz pracował lat czterdzieści, czy lat dziesięć, emerytura Twoja będzie podobna. Nie ma tu takiej wielkiej różnicy. Najważniejsze jest to, żebyś przepracował dziesięć lat i głównym składnikiem, który decyduje o wysokości naszej emerytury, są dwa najlepsze lata z tego okresu. Więc nie ma się co martwić, że ma się powiedzmy lat czterdzieści czy pięćdziesiąt i się tutaj nie wyrobi emerytury. Będzie ona w miarę, w miarę dobra, jeżeli płacimy odpowiednio wysokie podatki. Powiem Wam, że troszeczkę się boję tego, co chcę zrobić, ale pokażę, jaka emerytura czeka mnie, jeżeli dożyję wieku emerytalnego. Mam nadzieję, że żona tego nie będzie widziała, nie będzie miała pretensji, że ujawniam takie rzeczy. Od razu się przekonacie, że Robert nie zarabia grom wie jakich pieniędzy oficjalnie. Są to rzeczy, o których ludzie nie bardzo lubią rozmawiać, ale ja się tutaj przed Wami odkryję, pokażę, jaka emerytura mi grozi, jeżeli nie zacznę płacić wyższych podatków. Oczywiście rozumiecie, że pracodawcą dla siebie jestem ja sam i to, jakie zgłaszam pobory, jakie odprowadzam podatki na bieżąco, zależy to głównie ode mnie. Lecimy dalej. Konrad Borek. Cześć Robert, czy możesz powiedzieć coś więcej na temat tachobooków? Jak to działa? Czy ten tablet, który oblicza czas pracy kierowców, to jest przypisany do ciężarówki? Czy każdy kierowca ma swój? Czy tam się jakoś go łączy z kartą kierowcy? Czy loguje się tylko jakimś własnym loginem, hasłem? Ile kosztuje taki tachobook? Czy to koszty pokrywa firma, czy sam, jeżeli pracujesz na umowie, kontrakcie? Czy ten tachobook pokazuje Ci, kiedy masz zrobić przerwę i czy musisz się tego ściśle trzymać? Na przykład po czterech godzinach jazdy trzydzieści minut przerwy, czy możesz zrobić przerwę na przykład cztery godziny jazdy, jedna godzina przerwy, trzy godziny jazdy, jedna godzina przerwy i tak dalej. Czy to jest z góry narzucone, kiedy, ile przerwy musisz wykręcić? Jakbyś się też orientował, czy na vanach trzy i pół tony sprintery też są tachobooki, czy to tylko dotyczy ciężarowych? Pozdrawiam serdecznie. Zacznę od tyłu.
Od razu umówmy się, ja nie będę tego mówił jakiś tam tachobuk, tachograf czy in, inaczej. U nas się to nazywa E L D, jest to skrót od wyrażenia Electronic Logging Device i na sprinterach, czyli takich popularnych vanach jak w Europie, nie potrzeba takiego urządzenia. Jeździmy jak chcemy, ile chcemy, więc chyba jest to podobnie z tego co wiem, tak jak w Europie. E, obowiązuje nas E L D od wagi dziesięć tysięcy funtów, czyli to gdzieś będzie w granicach czterech ton europejskich. E, kierowca jadąc e, wie, kiedy musi zrobić przerwę, ma, ma to na wyświetlaczu, zegarek cały czas bije, odmierza czas. Możemy tych przerw robić ile chcemy. Podstawową zasadą jest to, że musi być w pierwszych ośmiu godzinach przerwa półgodzina i to jest wymagane. Możemy zrobić tych przerw więcej, jeżeli chcemy. Dzień pracy nasz nie może przekroczyć czternastu godzin, to jest taka podstawowa zasada. Ile kosztuje? Czy jest to przypisane do ciężarówki? Logując się do E L D, wybieramy ciężarówkę, do której chcemy się podłączyć. I to na marginesie nie jest urządzenie, to jest bardziej aplikacja. Możemy ją ściągnąć na telefon, na tablet, na komputer, nie ma to znaczenia. Potrzebuje tylko to urządzenie, z którego korzystamy, połączenie przez Bluetootha, kabel czy Wi-Fi z nadajnikiem, który jest zainstalowany na stałe w samochodzie. Koszty oczywiście ponosi firma, jeżeli pracujemy na etacie. Jeżeli to jest Twoja ciężarówka, ty te koszty ponosisz. Przeciętnie abonament miesięczny wynosi między dwadzieścia a trzydzieści dolarów, w zależności od tego, jakie mamy tutaj dodatkowe rzeczy zainstalowane. Na przykład, tak jak ja mam, to E L D pokazuje mi, co się z daną ciężarówką dzieje, pokazuje mi kody błędów. Jeżeli coś się komuś coś na trasie dzieje, to ja wiem, co jest tego przyczyną. Dostaję to w tym samym czasie, co kierowca, więc dlatego wolę troszeczkę zapłacić, niż mieć takie coś za darmo, bo też taka możliwość istnieje. Możemy sobie kupić takie urządzenie, zainstalować w ciężarówce i nic już więcej za to nie płacimy, tylko wiadomo, że support przy czymś takim jest dużo gorszy niż tam, gdzie mamy abonament. Inaczej nas to trosz-, troszeczkę tu potraktują, a zarazem jest to taka podstawowa wersja, gdzie nie mamy żadnych udogodnień typu rozliczanie paliwa, czy właśnie podłączenie do komputera ciężarówki, podawanie tego, co, co się dzieje z truckiem dla właściciela firmy.
Grego dwieście. Panie Robercie, ja mam takie pytanie. Otóż kiedy według Pana samochody autonomiczne zabiorą pracę kierowcom? Dziękuję i pozdrawiam. Ja również pozdrawiam. Eee, obawiam się, że to będzie szybciej niż później. Eee, pocieszam się tylko tym, że mnie to raczej już nie dotknie, bo emerytura coraz bliżej. A ja stawiam, że w przeciągu dziesięciu lat będziemy mieli już do czynienia z, na niektórych trasach, takich dalszych, z autonomicznymi samochodami. Myślę, że y, sprawy rozładunków, tankowania jest to do rozwiązania i nie należy liczyć, że to jest kwestia lat trzydziestu czy czterdziestu. Nie łudźmy się. To, że ten odcinek jest krótszy niż poprzedni, to nie jest moja wina, tylko to, że za mało pytań zadaliście. Na przyszłość, jeżeli macie pytania niezwiązane z, z ciężarówkami, z motoryzacją, śmiało możecie też pytać. To, że kanał się porusza głównie w, tym, w tych regionach, nie znaczy, że nie mogę poruszyć też innych tematów, czy odpowiedzieć na pytania całkowicie niezwiązane z motoryzacją. Z drugiej strony cieszę się, że akurat nie mam dzisiaj zbyt dużo roboty, bo uciekam z zimnego, mroźnego Chicago. Dzisiaj w nocy u mnie w domu na zewnątrz było minus dwadzieścia stopni Celsjusza, a za dwa dni będę na Florydzie, gdzie czeka mnie temperatura plus trzydzieści stopni, więc pięćdziesiąt stopni różnicy dwa dni. Bardzo przyjemna sprawa. Ja już się cieszę, uciekam i myślę, że już następny filmik to będzie coś związanego z Florydą, także zapraszam, oglądajcie, trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!